T V Niebiescy, telewizja kibiców Ruchu Chorzów. Chorzów.
Bartku, rzutem na taśmę zameldowałeś się w niebieskiej drużynie. Ostatnio nie miałeś okazji pojawić się na boisku. Dzisiaj się pojawiłeś na tym historycznym obiekcie. Jak wrażenia po tych pierwszych minutach w niebieskiej koszulce?
Na pewno to jest coś niesamowitego dla mnie zagrać w takim klubie. Szczerze, dostałem chyba z dwadzieścia minut i zleciało to tak szybko, że nawet się nie obróciłem, już był koniec meczu.
Ale nie można powiedzieć, że to było zmarnowane czy bezproduktywne dwadzieścia minut, bo trochę tych piłek na prawym skrzydle też się przy twojej nodze pojawiło, zagrania do środka i mało brakowało, a chyba nawet asystę udałoby się zaliczyć.
No, na pewno starałem się jak najlepiej pokazać w tym debiucie, żeby, żeby potem dostawać jak najwięcej minut, bo to jest dla mnie najważniejsze.
Ym, czy można mówić w kategorii marzenia strzelenia bramki, na przykład w, w drużynie czternastokrotnego mistrza Polski, czy masz co na swojej, swojej strzeleckiej liście gdzieś tych marzeń do zrealizowania zapisane?
Oczywiście, że tak. Ogólnie strzelanie bramek to jest, to jest dla napastnika najważniejsze, a tym bardziej, gdy gra się dla tak świetnego klubu, jakim jest Ruch Chorzów.
Satysfakcja po debiucie cztery zero na pewno jest.
Oczywiście, że tak. Najważniejsze, że, że mecz udało się wygrać i kolejny krok ku awansu.
Dziękuję Ci bardzo serdecznie i w imieniu wszystkich kibiców życzymy kolejnych udanych spotkań i przede wszystkim bramek z Erką na piersi.
Dziękuję bardzo.